No tutaj mamy już, yy, to znaczy zamontowany ten silnik. Tu ładnie jest odgruzowane. Yy, tutaj o. Muszę wziąć inną lampkę, bo tak słabo widać. O. Tu było pełno błota. Pełno błota. Nie było w ogóle aluminium widać. To był taki ten silnik, tu ładnie poczyszczone. Tu jakieś tam przebarwienia też poprawimy, ale wyczyściłem tak z grubsza. O, tam już jest ładnie, tam jeszcze trzeba lekko wydrapać, no ale już widać aluminium. Widać aluminium, tam jeszcze wyczyścimy, no ale to już jest kosmetyka, bo tu był normalnie piasek, ziemia tutaj. Także to jest poczyszczone ładnie. Co ten silnika, żeby był świeżo wyjęty niby z samochodu, to bym się kłócił, bo, bo tutaj po wyjęciu tych, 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 tam mamy, o, taki zawór, na przykład, yy, zawór mamy, o, nie będzie widać chyba, o, o, widzicie? Trzonek zaworu, jak zarośnięty rdzą. I tak samo jest tam. Także no, no nie wiem, czy ten silnik tak, tak był od razu wyjęty. No, tutaj w porządku w miarę. Tam znowu rudy. I tu znowu rudy, no nie wiem, no. Się okaże. Mieliśmy montować, jest gwarancja. Najwyżej będzie drugi raz, nie? Zobaczymy, jak to wszystko tutaj będzie. No jest to wyczyszczone, bo był brudny strasznie. Jeszcze musimy tutaj tym się zająć. Wtryskami. Ale tu się zajmiemy później. Jak sobie tam poskładamy, żeby tam już nic nam nie leciało, żeby tam, albo sobie tam to zabezpieczymy tu ładnie wszystko. Ale już szmatkami ładnie. Tu wyrównamy, żeby to było, żeby tam nic nie zostało. Weźmiemy się za wtryski, za fryzowanie, wydmuchamy, wyczyścimy. No i będziemy to dalej składać, nie? Mówię, pokażę ten silnik, który był świeżo wyjęty z auta, to także to nie jest tak, nie jest taki za świeży, on musiał leżeć, zobaczymy, jak będzie w ogóle działać, nie? Także, także teraz na dzisiaj już kończymy, bo jest godzina, no chciałem dzisiaj dłużej popracować, ale jest godzina siedemnasta. Za chwilę będzie siedemnasta i trzeba coś zjeść, bo jeszcze dzisiaj nic nie jadłem. Zanim coś zjem, zanim jakąś kawę wypiję, będzie osiemnasta pewnie, także już myślę, że sobie na dzisiaj damy spokój. I tak dzisiaj zostało dużo ogarnięte, nowe poduszki wjechały od silnika, jedna, druga.
Yy, tu będą oczywiście założone te osłony aluminiowe jeszcze. Ale musiałem silnik jakoś zamocować, a osłona by mi przeszkadzała. Tu trzeba kable przełożyć jeszcze. Także osłona by mi zawadzała, a to zawsze można to jedną śrubkę odkręcić. Osłonę przymocować tu, tu, tu i na tą czwartą, nie? Yy, także rozrusznik już siedzi, muszę go tylko dokręcić. Yy, I to by było na tyle, nie? Także kończymy na dziś i serdecznie pozdrawiam do, do kolejnego filmu. Autko niech sobie czeka. I myślę, że w piątek wjedziemy tym silnikiem. Do zobaczenia.